Swoje przygotowania do wesela rozpoczęłam z kliniką dziewięć jeden jeden. Nazywam się Gabriela i zaraz Wam troszeczkę opowiem. O klinice dziewięć jeden jeden usłyszałam od mojej znajomej, również dermatolog, i nie mogłam przejść obok tego obojętnie. Przyszłam tutaj na pierwszą wizytę kilka miesięcy temu i od razu wpadłam w ręce pani Krystyny. Trochę z przypadku, ale już nie zamieniałabym na żadnego innego lekarza. Na początku mm, zrobiłam procedurę, która nazywa się Morfeusz osiem, w związku z tym, że bardzo przeszkadzał mi mój podbródek i bardzo, bardzo, bardzo długi czas się z tym borykałam i nie wiedziałam, co z tym zrobić. No i przyszłam tutaj, zrobiłyśmy pierwszą procedurę, troszkę bolało, ale było, było to tego warte. Po pewnym czasie wróciłam znowu na inną procedurę, która nazywa się Indiba. Z Indibą troszeczkę odmłodziłyśmy skórę, naprężyłyśmy ją i tak naprawdę poprawiłyśmy cały efekt Morfeusz osiem, która, która była bazową e, procedurą. Tak więc e, trzy tygodnie zostały, ja jestem bardzo zadowolona z wyników, które tutaj mam i widzicie. Teraz idę jeszcze na jedną inną małą procedurkę i tak może później po weselu jeszcze podzielę się ostatecznym efektem całościowo.